Znaczy ja na przykład, bo moje drugie postanowienie to było, bo ostatnio otworzyłem swoją taką bardzo malutką szkołę tańca. W sumie to jest jedyna szkoła tańca, mogę to bez bicia powiedzieć, w Bydgoszczy, która została stworzona tylko po to, żeby robić zajęcia indywidualne. Sala ma 22 metry kwadratowe, mieści się to w Bydgoszczy. No i też to otworzyłem, przyjąłem ten lokal. Lokal był do kapitalnego remontu, praktycznie wszystko. Podłoga do zrobienia, ściany do pomalowania, otynkowania, kable niektóre do wymiany, bo źle położone. I mi za bardzo zależy, żeby to miejsce było bardzo fantastycznie wykonane, żeby było tam przyjemnie i tak dalej, bo przychodzą tam osoby na zajęcia indywidualne, więc nie ma tych ludzi dużo. Chcę, żeby ci ludzie się czuli jak u siebie w domu, żeby był ekspres do kawy, woda dla tych ludzi, żeby była jakaś kanapa. Wpadłem też nawet na taki pomysł, żeby był piękny napis, to miejsce tworzymy razem i potem chcę tam zdjęcia zrobić Instaxem wszystkim kursantom, żeby można te zdjęcia tam powiesić. I ja to robię tak z serducha.